Yo, siemano, z tej strony GPlay i właśnie razem z Lumi wróciliśmy, słuchajcie, z małych wakacji. Jak ci się, Lumi, podobało ogólnie?
Super, no normalnie było ekstra, fajnie sobie wypoczęłam, mam teraz bardzo dużo siły, więc zaraz lecę w ogóle do swojego domku i chyba wysprzątam normalnie cały swój dom.
No dobra, ja słuchaj, lecę do rodzinki, bo już tęsknię bardzo za swoją rodzinką.
Dobra, to pa, do później.
Trzymaj się, Lumi, było mega fajnie. Okej, także słuchajcie, ja już lecę do rodzinki, już się nie mogę doczekać, jak spotkam G-Playkę i moją, moje dzieciaki. Także pozdrawiam w ogóle najnowszych subskrybentów kanału, a mianowicie X-Fles, Mega Master, Kamyczek osiemdziesiąt osiem, Cool Malinka oraz Rogu jeden pięć jeden. A jeśli wy chcecie zostać pozdrowieni w następnym odcinku, wystarczy, że klikniecie subika, do tego dzwoneczek i możliwe, że to wy będziecie następni. A ja już idę się przywitać. Siemanko rodzinka, siemanko dzieciaki, gdzie jesteście? Ej, chwila, co tam jest za zdjęcie? Co tu jest grane? Ej, nie ma w ogóle nikogo w domu? Chwila, chwila, chwila. Ej, co to jest za zdjęcie? Rip G-Playeczka, Rip Janek, Rip G-Playka i Rip G-Playek? Ej, tutaj są ich zdjęcia w ogóle, co jest? To są niby jakieś groby? Ej, ktoś sobie żarty ze mnie robi, co to ma znaczyć? Ej, G-Playka, już możesz wyjść, już jestem, wróciłem. Ej, co tu jest grane? Czy oni... Czy oni tutaj normalnie są zakopani w tych grobach? Nie no, idę do sąsiada, słuchajcie. Idę się czegoś dowiedzieć, na pewno ktoś tu coś widział. Co tu jest w ogóle grane? O co chodzi? Czekajcie, tu szybko robię parkour, przeskakuję. Panie sąsiedzie, panie sąsiedzie, sprawę mam.
O, dzień dobry, panie GPlay. Właśnie tutaj szedłem kwiatki położyć na ten, na grób pana rodziny.
Wow. Ale co się stało, panie? Ja byłem chwilę na wakacjach, chwilę mnie nie było, wracam, a tam jakieś groby na moim ogródku.
No przecież...
Czy to są jakieś żarty, prank?
No tak, no bo przecież pańska rodzina po prostu nie żyje i ja codziennie przychodzę, żeby g- tutaj kwiaty kłaść na grób.
Co ty gadasz?
No bardzo panu współczuję, no bardzo mi przykro.
A co się niby im stało? Jakim cudem? Przecież ja jeszcze niedawno byłem w domu, wszystko było w porządku.
No, no co się stało, to nie wiem, no ale no widzi pan, no mimo wszystko bardzo mi przykro. Tutaj mam dzisiaj jeszcze kwiatki.
Nie no, to jest chyba jakiś żart, pan w tym też uczestniczy.
O, proszę bardzo, to, to do widzenia, proszę pana.
Ja nie wierzę, nie wierzę ogólnie. No fajnie, fajnie, zabieraj pan te kwiatki, żebym tu pana nie widział więcej. Nie chcę tu pana więcej widzieć tutaj, to są jakieś chyba żarty. Ej, czekajcie, telefon dzwoni w ogóle. Ej, ej, G-Playka, od G-Playki, słuchajcie. Halo G-Playka, gdzie jesteś? Halo?
Pomóż nam, GPlay.
Gdzie jesteś, G-Playka? Mów! Halo, halo! Ej, urwał się sygnał, słuchajcie. Czyli G-Playka żyje, słyszeliście? Ej, może oni tam są na dole w grobie, w grobach zakopani. Może ktoś ich tam zakopał, może to jakiś głupi żart. Ej, dobra, czekajcie. G-Playka. Dobra, kopiemy tutaj, zobaczymy, co tutaj jest. Przekopujemy się, słuchajcie, na, na sam dół. Ej, tu jest bedrock już. Chwila, tutaj obok przekopiemy się. Ej, tu nikogo nie ma w ogóle. Ale...
Co tu się stało? Co tu się GPlay dzieje?
Lumi, już się rozpakowałaś, słuchaj, patrz na to.
No tak!
Wracam do domu, nie ma mojej rodzinki, tylko zobacz, co zostało tutaj.
Jejku!
Groby jakieś w ogóle.
O co tu chodzi?
Jakieś żarty chyba ktoś sobie robi ze mnie, czaisz bazę?
Ty, ale tu, tu nikogo nie ma. Ojej, nawet ja tam nie chcę wchodzić na dół.
Słuchaj, normalnie się tu przekopuję, tu jest pusta, wiesz co jest dziwne? Zadzwoniła przed chwilą do mnie G-Playka i tylko usłyszałem, że potrzebuje pomocy. Sygnał się urwał. Oni ogólnie gdzieś są porwani, nie wiem, albo gdziekolwiek są przetrzymywani.
To może idź teraz do szkoły do G-Playka, może się dowiesz, czy był w szkole, czy co, a ja tu popilnuję twojego domu teraz.
Dobra, dobra Lumi, jak coś to słuchaj, w sumie nie głupi pomysł. Idę się dowiedzieć, czy GPlay w ogóle był dzisiaj w szkole, czy już rano tak naprawdę było coś nie tak i zniknęli.
Dobra.
Ej, to wszystko jest naprawdę dziwne, mogłem nie jechać, słuchajcie, na te wakacje, teraz trochę żałuję, bo tak naprawdę mogłem się opiekować moją rodziną, albo mogłem mi zabrać całą, tylko GPlay miał szkołę, yy, Janek nie chciał i tak dalej. Idziemy się tutaj dowiedzieć. Halo, przepraszam, pomocy, potrzebuję pomocy, G-Playka ktoś tu widział? Widział ktoś tu G... Tu nie ma G-Playka, słuchajcie. Ej, sorry, sorry chłopczyku, widziałeś tutaj gdzieś G-Playka?
Dobry. Y, teraz go nie widziałem, ale, ale widziałem go rano.
Siemanko. Serio? Był tutaj normalnie, do szkoły przyszedł rano?
Tak, tak, pani powiedziała tutaj nauczycielka, że poszedł po pizzę, tam gdzie są te czerwone szelki, ale poszedł i coś nie wrócił.
No?
I ja czekam cały czas na tą pizzę, bo chciałbym zjeść, bo mi mama nie pozwala, a to G-Playka dalej nie ma.
O! Ty, dobra, ale dziękuję za informację, bardzo cenna.
Proszę, proszę.
Ja lecę szybko teraz do restauracji Czerwone Szelki. Dowiemy się tam, czy GPlay był, słuchajcie, widziany. Czy jest tutaj jakieś ślady, oznaki pizzy, czy cokolwiek. Dobra, jest restauracja Czerwone Szelki. Tutaj sprawdzimy, słuchajcie, co się dzieje. Na stołach pusto. Ej, a co tutaj robi pizza? Ej, widzicie, może to jest pizza G-Playka. Ej, on może tędy szedł, patrzcie, jest tu jakiś ogień i dalej ślady tam prowadzą. Ej, dobra, biorę tą pizzę. Tutaj jest normalnie umazane jakimś keczupem, słuchajcie, to GPlay może zaczął już jeść, jeść tą pizzę, a tu nagle jakiś ogień. Ej, co jest grane? Tutaj też, ej, dalej jest tutaj ketchup. Okej, następny ślad keczupu. Dobra, dobra. Ej, Wednesday? To ona pewnie porwała G-Playka. Gadaj, Wednesday, gdzie jest GPlayek? Ty, tutaj...
Ale o co ci chodzi? Skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest G-Playek?
Tutaj prowadzą ślady, słuchaj, GPlay dzisiaj kupił pizzę. Tak naprawdę, słuchaj, to ty pewnie wykopałaś te groby, tak? Na moim ogólnie ogródku i sobie jaja robisz.
Co? Jakie groby w ogóle? O czym ty mówisz? O co chodzi z jaką pizzą? Ja nic nie wiem.
Tak, tak się składa, że dzisiaj wracam do domu, nie ma mojej rodziny, są tylko ich groby na ogródku, a GPlay podobno był w restauracji Czerwone Szelki po pizzę i ślady prowadzą tutaj dokładnie.
No. No to spokojnie, słuchaj, ja mam ogólnie tutaj monitoring. Jak chcesz, tak, no to weź tutaj mamy monitor w skrzyni, pójdziemy, zrobię zdjęcia z kamer i zobaczymy, co się działo, ale ja nic nie zrobiłam.
Tutaj? No. Dobra, czekaj, zobaczymy. Ej, rzeczywiście, dobra, tutaj są kamery, a skoro tutaj prowadziły ślady, to możliwe, że tutaj złapała G-Playka ta kamera. Dobra, to nie wiem, weź mi zrzuć tutaj na przykład nagranie sprzed pięciu godzin. Da radę to zrobić?
Dobra, masz ten monitor przy sobie?
Mam tutaj, słuchaj, mam ten monitor, to...
Dobra, no to chodź w takim razie do mnie do domu.
Dobra, zobaczymy, czy dasz radę właśnie zgrać tam, jak to wyglądało pięć godzin temu. Może akurat, słuchaj, GPlay tu był.
Dobra, daj mi ten monitor.
Dobra, trzymaj tutaj monitor, zgraj tutaj te nagrania.
Dobra, ja tutaj muszę na laptopiku. Pik, pik, pik.
Człowiek nie może na wakacje pojechać, bo cały czas coś się dzieje, no.
Dobra, muszę teraz tutaj pójść.
I co, drukarka gdzie masz?
Tutaj, tutaj też mam drukareczkę taką. No i dobra, i w sumie mamy tutaj zdjęcie i czekaj, może tutaj rozłożę. No proszę.
I co? Patrz, to jest normalnie nagranie z kamer. Pięć godzin temu tu była klatka, a w tej klatce był uwięziony GPlay.
Ty, skąd to się w ogóle wzięło?
Nie ufam ci, Wednesday, to ty go uwięziłaś, tak?
Ale ty nie rozumiesz? Przecież gdybym to ja za tym stała, to myślisz, że chciałabym ci pokazać, co jest tutaj na nagraniu? No oczywiście, że nie.
Słuchaj, nie wiem, ale to jest dziwne, bo ślady prowadziły tutaj do ciebie, obok twojego domku. Co to jest za klatka?
Ja nie mam z tym nic w ogóle wspólnego. Ja nie wiem, ja dopiero niedawno co wróciłam do domu.
Dobra, oddawaj mi ten monitor, zabieram to zdjęcie i słuchaj, jak, jak się dowiem, że to ty, to tak naprawdę masz bana normalnie na serwerze.
A masz, bierz sobie. To nie jest moja wina.
No zobaczymy, zobaczymy, Wednesday.
Do widzenia.
Ja ci nie ufam, ty już mnie nieraz zawiodłaś, także słuchaj, jak maczałaś w tym palce, to gorzko tego pożałujesz.
Jasne, no.
Ej, dobra, słuchajcie, mamy jakiś ślad.
Tak, tak.
GPlayek był uwięziony, czyli kupił tą pizzę, ktoś mu coś zrobił i go wpakował normalnie y, do więzienia. Ja nie mogę, słuchajcie, może pojedziemy teraz do szpitala i zobaczymy w ogóle, czy G-Playka tam dzisiaj była widziana i tam normalnie zrobimy, słuchajcie, małe śledztwo, może się czegoś dowiemy. Także czekajcie, na razie się zakradniemy po cichutku, zobaczymy, może coś tutaj od razu znajdziemy. GPlay normalnie detektyw się tutaj skrada, cyk. O, czekajcie, lekarz idzie jakiś. Okej.
Gdzie jest G-Playka? Gdzie jest G-Playka? Proszę mi powiedzieć w tej chwili.
Ale co, ja jestem normalnie tu pacjentem, w sumie jestem jej mężem.
Pacjentem, ja dobrze wiem, że jesteś G-Playką. Gdzie ona jest? Miała przyjść do pracy. Tyle dzisiaj mamy tutaj pacjentów, a jej dalej nie ma.
Chwila, ale... To dziś, dzisiaj jej ogólnie tutaj nie było w ogóle w gabinecie?
Gdzie ona jest? No nie, nie było jej tutaj w ogóle w gabinecie.
Ale to dziwne, bo tak naprawdę, panie doktorze, sytuacja wygląda tak, że ktoś w ogóle wykopał grób na moim normalnie ogródku, mojej rodziny, a dzisiaj G-Playka do mnie dzwoniła, że potrzebuje pomocy, ktoś jej możliwe, że coś zrobił.
Tak?
Nie mam pojęcia, niech pan coś tu zrobi z tym.
Wie pan co, mamy tutaj ogólnie też monitoring, więc ja mogę tutaj sprawdzić na monitoringu, wie pan?
Tak? A gdzie kamera jest w ogóle?
Mamy tam na zewnątrz też kamery i ogólnie w środku niektóre mamy też takie nawet, wie pan co, jakby ukryte.
No?
No, to ja teraz pójdę tutaj do komputera i zrobię, zobaczę.
O, tutaj jest jakaś kamera. Dobra, no i co pan tutaj zdjęcie z kamer, tak? Niech pan otworzy, zobaczy, czy jakieś podejrzane były ślady, bo ja tu mam już jedno y, wyciąg z kamer, jak GPlayek jest w klatce normalnie wpakowany, ale czyli ogólnie oni są osobno, G- G-Playka nie była z G-Play, z G-Playkiem.
Tak, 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 odtworzę, odtworzę, tylko muszę tutaj... Dobrze, tutaj już to mam, dobra.
Okej, wy, wywołuje pan?
Proszę bardzo, proszę zobaczyć.
Chwila, bo ja nie widzę tutaj tego, y, nic tu nie widzę, da mi pan to zdjęcie, może ja tutaj po, to załączę. Okej. Chwila, wywołuje pan czy nie?
Tak, tak, proszę bardzo, tutaj, o, rzucam panu, proszę bardzo to zdjęcie.
Dobra, okej, mam tutaj to zdjęcie. Chwila, tutaj wkładamy. Ej, chwila! Tutaj jest jakiś bandzior!
I jest tutaj G-Playka, G-Playeczka i Janek, oni też zostali porwani dzisiaj. Ej, widzicie tutaj jakiś zamaskowany koleś, najprawdopodobniej chyba ma mieczyk diamentowy, z tego co dobrze widzę. Widział pan gdzieś go? Tego normalnie zamaskowanego cwaniaka?
No wie pan co, no ja go po prostu, no, no ja nie widziałem, przepraszam z jednej strony, że na pana tak naskoczyłem, ale nie sądziłem, że takie rzeczy tutaj mają miejsce w szpitalu.
Chwila, gdzieś to zdjęcie zgubiłem, ma pan jeszcze jedno normalnie, niech mi pan to zdjęcie jeszcze da, bo mi gdzieś się tutaj zgubiło, chciałem je zabrać.
Oj, wie pan co, to, oj, to będzie długo trwało, muszę zrobić specjalną kopię. Mm, To z pół godziny, jak coś, to niech pan później przyjdzie.
Dobra, dobra, to nieważne. Nieważne, jak pan nie ma tego zdjęcia, trudno. Ja idę normalnie znaleźć tego cwaniaka, słuchajcie, mamy ślad, mamy ogólnie normalnie zdjęcie, że moja rodzina została tak naprawdę porwana i cze- część rodziny została właśnie w, tam, w tamtą stronę, GPlay tam był w klatce, czyli słuchajcie, część rodziny gdzieś tu przy szpitalu była, w sumie GPlay był osobno te, z resztą rodziny.
Dobrze, do widzenia.
Ja na, tak naprawdę na policję nigdy nie mam co liczyć. Lecimy, słuchajcie, do Lumi i może ona mi pomoże, słuchajcie, odnaleźć moją rodzinę. Lumi, już wiem, co jest grane, moja rodzina najprawdopodobniej została porwana.
Co się stało? Opowiadaj.
Mam tutaj normalnie zdjęcie na przykład G-Playka.
Jak porwana została?
Normalnie, wiesz co?
Ojejku, ojejku.
Y, oni zostali przez takiego bandytę zamaskowanego porwani, y, G-Playka i reszta rodziny, wiesz?
Ty! Ale wiesz co, właśnie ja byłam y, koło galerii handlowej i tam dzisiaj był jakiś bardzo dziwny człowiek, taki zamaskowany, taki bandyta, wiesz?
No. Tak?
To może chodźmy lepiej tam, tylko wiesz co, bo ty pewnie jesteś taki słaby, nie? Nie dałbyś sobie z nim rady, więc chodź, ja ci tutaj dam takie specjalne zbroje, bo robiłam w piwnicy teraz porządek, no bo wiesz, dzisiaj sprzątam cały czas też.
No. No. No i co? Tutaj nic nie ma.
A czekaj, czekaj, bo sobie je tutaj wzięłam, wsadziłam. Proszę i proszę bardzo.
Wow!
O, proszę.
Dzięki! Wow, słuchaj, to dawaj, idziesz ze mną, słuchaj, przy galerii handlowej, tak? To chodź tędy, pójdziemy na skróty i zaraz tych bandziorów, słuchaj, znajdziemy.
Dobrze. Ty, albo wiesz co, to może ja pójdę do środka galerii handlowej, a ty się gdzieś tam rozejrzyj, bo ja się w sumie trochę cykam.
No ale dobra, dobra, spoko, ja już tu jestem przy domku Lakiego.
To ja tu zostanę.
Y, czy tutaj jest jakiś bandzior?
Dobra.
Na razie nie widzę. Ej, tam są jakieś bandziory, widzicie? Jakby tam była jakaś siedziba, nie wiem. Ej, co jest grane? Ej, dziewczynko, uspokój się! Ja nic nie chcę od ciebie. Jakaś dziwna dziewczynka mnie napadła, słuchajcie. I tutaj następna. Ej, co wy ode mnie chcecie? Ja zwiewam stąd, słuchajcie. Dobra, idziemy do galerii handlowej. Tutaj Lumi gdzieś się miała schować, słuchajcie. Na razie nikogo tutaj nie widzę. Jedyne, słuchajcie, ślad to tam, widzicie? Tam są też jacyś zamaskowani e, typki. I może tam ogólnie byśmy znaleźli moją rodzinę. Muszę, słuchajcie, to zbadać dokładnie, także idziemy. Okej, tutaj na razie też nikogo nie widzę. Idziemy w tą stronę. Szkoda, że zawsze muszę takie sprawy załatwiać, słuchajcie, w pojedynkę. Ej, patrzcie, tam jest normalnie w ogóle jakiś też bandzior. Ej, w ogóle chyba podobnie w ogóle wygląda, słuchajcie, do tego na zdjęciu, który przetrzymywał chyba G-Playkę nawet.
Chłopaki, wy tu pilnujcie, ja idę do środka. Teraz ja chcę odpocząć trochę.
O nie. Nie dam sobie, słuchajcie, z nimi wszystkimi rady. Zresztą już mnie jeden zauważył. Może jakoś tylnym wejściem byśmy, słuchajcie, się zakradli tam. Czekajcie, tędy nie. Może tutaj jakoś. I dostałbym się do środka tego domu. Tam może będzie moja rodzina, słuchajcie, ich uwolnię. Dobra, szybko przemkniemy tędy.
Okej, tutaj będziemy musieli zrobić parkour, hop, oj, oczywiście mi się nie udało, to się podsadzimy tutaj. Czekajcie, tutaj też są następni, następne bandziory, mam tutaj w sumie dużo dirta, to tutaj się mogę podsadzić. Okej, patrzcie, tutaj wejdziemy, okej, jesteśmy praktycznie, patrzcie, pizza też tutaj jest, a może GPlay zamówił więcej niż jedną pizzę i to jest ta pizza, którą GPlay zamówił. Dobra, teraz muszę się, słuchajcie, skupić i wziąć w garść, bo tu może być niebezpiecznie. Dobra, gadać, gdzie jest G-Playka? Gdzie jest moja rodzina, co?
E, wynocha stąd!
Cwaniaki.
Wynocha po prostu stąd!
Gdzie, gdzie, gdzie jest, gdzie jest moja rodzina?
Chodź tu! Niech ja cię tylko po prostu dorwę w tej chwili.
Gadajcie. Idziemy na górę, słuchajcie, G-Playka, jesteś gdzieś tutaj? G-Playka.
Nie ma tu nikogo!
Ej, tutaj na, nikogo nie ma, słuchajcie.
Wynoś się stąd!
Ty, jakie mieczyki mają. Dobra, bierzemy, słuchajcie, zabieramy im wszystkie bronie.
Ty złodziejaszku jeden!
Ej, odejdź ode mnie, odejdź ode mnie, o nie!
Oddawaj tu wszystko!
O nie, co za bandzior, słuchajcie, pokonał mnie. Tamten jest dosyć silnym cwaniakiem, ale teraz, słuchajcie, zakradnę się po cichutku. Tutaj jest zabudowane, okej, może tędy zejdziemy i zobaczymy. O, nawet mają tutaj ławeczkę do ćwiczenia. Teraz mu się tak łatwo nie dam. Gdzie on jest, słuchajcie, dobra. Mam cię, cwaniaku, teraz ci się tak łatwo nie dam. Wstawaj. Wow, patrzcie na to. Ej, to jest dobre, to jest dobre, to zielone, widzieliście? Normalnie taki slajmowy strzał. Rodzinka, jesteście tutaj? Ej, tutaj nie ma ich. Tutaj też nie widzę. O, ciasteczka, przydadzą się, słuchajcie. Gdzie jest moja rodzina? Jestem, słuchajcie, w jakiejś bazie bandziorów i muszę tutaj ich odnaleźć czym prędzej, zanim tak naprawdę... O nie, tu jest jeszcze następny. Cwaniaku jeden, gdzie jest moja rodzina? Może ty wiesz? Halo, G-Playka. Ej, co jest grane, słuchajcie? Gdzieś spadłem na dół. Ej, patrzcie tam. Moja rodzinka. Psst, psst. G-Playka, niespodzianka, jestem, siemanko.
Ojejku, GPlay, m, siedzimy tutaj.
Co robicie?
W ogóle kazali nam tutaj kopać minerały, zamknęli nas tutaj, porwali, y, bo wiedzieli się, śmieli, że ty już będziesz myślał, że nas nigdy nie zobaczysz.
G-Playka, spokojnie, wszystko dobrze, ja wam przychodzę z pomocą. O, czekaj, tutaj jest normalnie T N T, zaraz tutaj normalnie zrobię wam przejście.
Pomożesz nam się stąd wydostać.
Odsuńcie się, jasne, że wam pomogę, słuchaj, tak się martwiłem.
Chodźcie, dzieci, chodźcie, dzieci tutaj bliżej, chodźcie, chodźcie.
Wiesz co? Te bandziory ogólnie myślały, że jak wykopią normalnie na ogródku wasze groby, to ja sobie pomyślę, że wy naprawdę nie żyjecie i że nie będę was już szukał, czaisz? I normalnie sąsiad też w tym brał udział, bo normalnie kwiatki wam przynosił.
O ja cię.
Dzieciaki, już wszystko w porządku. Mam tutaj dla was, czekajcie, pizzę, ciasteczka, jesteście głodni, pewnie was tu dobrze nie karmili, co nie?
Bardzo, bardzo jesteśmy głodni. O, ciasteczka, ciasteczka, dawajcie dzieci, jemy ciasteczka, jemy ciasteczka.
Proszę tutaj normalnie. Tutaj. Ej, tutaj jest dużo diamentów w ogóle, zdobyliście trochę diaksów przynajmniej, żebyśmy sobie te straty odrobili.
Miam, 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 miam. A co ty? Kopaliśmy, a wszystko nam po prostu zabierali. Nic, nic, ani jednego nie mam.
No to słuchaj, jak już tutaj znaleźliście przynajmniej diamenty, to ja nie stracę okazji, część przynajmniej wezmę, może odbijemy sobie, słuchaj, te straty moralne, bo to, co oni wam wyrządzili, to tak naprawdę, słuchaj, masakra. Mamy T N T, zaraz im się odegramy, także słuchajcie, tam mogą być jeszcze niebezpieczni ludzie.
Dobra.
Ja pójdę pierwszy, będę was osłaniał, a wyjdziecie za mną.
Dobrze, dobrze.
G-Playka, masz tutaj część T N T, dam ci pół, Będziesz rozstawiać, a ja będę po prostu z nimi. W ogóle co to jest za tajne przejście, słuchaj, dywanik jakiś tu ustawili.
No śmieszne takie pod dywanem w ogóle.
Ty cwaniaku jeden. Bęk, zarażamy go, słuchajcie.
To rozkładać, rozkładać tu wszędzie.
Cyk. Rozkładaj tutaj wszędzie T N T, a ja tutaj szczekaj, jeszcze gdzieś widziałem tych bandziorów, muszę się z nimi wszystkimi rozprawić i po prostu pokazać im, kto tutaj rządzi, że nie będą po-, porywać mojej rodziny, nie ma takiej w ogóle opcji. Dobra, tutaj jeszcze te cwaniaki, zaraz będziecie mieli po bazie, rozumiecie cwaniaki? Rozumiecie? To koniec.
Rozumiecie, cwaniaki, rozumiecie?
G- G-Playka, jak tam? T N T wszędzie porozkładane, gdzie się tylko da, cała ich baza.
Tak, tak, wszędzie gdzie się da.
Ale musisz gęściej to robić, słuchaj, tak żeby jedno T N T tutaj odpalało, drugie aktywowało i w środku jak najwięcej po prostu tutaj w ich bazie. Okej, dobra, tu jest okej w miarę. Myślę, że to się ładnie tutaj aktywuje wszystko.
Oj, dzieci, dzieci, wychodźcie z tego T N T, wychodźcie, nie wolno tam stać.
Dobra, uciekamy, uciekamy. Zaraz odpalamy tutaj domino T N T. Zaraz tu będzie niezła, niezła za-, wybuchowa zabawa. Okej, cwaniaki, także co? Tacy byliście mądrzy do porywania mojej rodziny i który to w ogóle gru-, grób wykopał mojej rodziny, co? Który to taki mądry był? Ty to byłeś taki mądry?
To ten, co tyłem do ciebie stoi, to on, ja go dobrze pamiętam, to był on.
Dobra, no to słuchaj, G-Playka, rodzinka, uwaga! Patrzymy teraz na fajerwerki. Patrzcie, co tu się będzie działo, bo tu normalnie ich cała baza teraz idzie z dymem.
O ja cię.
Cwaniaki jedne, to koniec, to koniec waszej siedziby. Ty, tam na dole też coś było, wasza si-, i wasza normalnie, e, ta siedziba. Uciekamy, G-Playka. Czy co tam, chcecie coś jeszcze porobić?
Dobra.
Jakie macie teraz życzenia?
Nie, nie, nie.
Możemy pójść do galerii, ja mam normalnie pieniążki, zdobyłem trzynaście diamentów, także mo-, mogłem wam w nagrodę coś kupić za to, że po prostu tak cierpieliście, jak mnie nie było. Co? Co wy na to?
No dobra, dobra, to, to chodźcie w takim razie do sklepu, ja to bym chciała nowe okulary.
Idziemy? Może głodni jesteście, to później do restauracji. Okulary chcesz?
Tak, okularki bym chciała tutaj dostać.
Dobra, to bierz nawet ten cały normalnie statyw. Ja normalnie kupuję tak, lody dla dzieciaków, yy, i tutaj te jeszcze coś słodkiego. O, ile w ogóle tutaj jest dobrych rzeczy. Może ciuszki jakieś G-Playka, co? Też.
No jakieś tu, to cały ten wieszak z tymi spodenkami.
Dobra, także ja tutaj płacę. O, dzieciaki chyba nic nie chcą, słuchajcie, oni są tacy przestraszeni. Byli przecież w takich warunkach przetrzymywani niekomfortowych.
To ja idę tam do dzieci na dwór.
Dobra, G-Playka, także teraz ogólnie możemy wracać do domu. E, tak naprawdę musimy się teraz opiekować dziećmi. Przepraszam, że pojechałem na te wakacje, wiecie?
No dobrze, dobrze, wybaczę ci, ale już byłam tak strasznie na ciebie zła, że myślałam, że już nigdy więcej ci nie wybaczę.
Spokojnie, jeszcze będzie dobrze. Także wracamy do domu, a wam widzowie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pa pa!